Witam Was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Bunny. W dzisiejszym od podszewki Leopard dwa A V. Mam go w tej wersji, w wersji Ice, także będę omawiał Ice. To są generalnie te same czołgi, tyle że Ice jest już wyekspiony z, pięcioper-, z dwuperkową, z pięciopoziomową załogą, także gra się nim dużo lepiej. Tutaj są wszystkie drzewka rozwoju, ja go nie rozwinąłem, ponieważ mam Ice'a. W Ice'ie wygląda to tak, że mamy już wszystkie upgrade'y. Jeśli chodzi o jego średni damage, to jest czterysta dziesięć przy średniej penetracji trzysta trzydzieści cztery, także tak naprawdę wystarczy na każdy, mm, szósty tier, nawet na niektóre siódemki. Jeśli chodzi o nasze weak spoty, to największym weak spotem jest nasza dolna płyta tutaj i musimy dbać, żeby tą dolną płytę ukryć, bo tak naprawdę żadna szóstka, to jest też nasz weak spot, ten wizjer, ale żadna szóstka, od święta siódemka jest w stanie nas tam przebić, ósemki normalnie już nas przebijają, ale co dla nas ważne, żadna szóstka od przodu nam tutaj nie wbije, chyba że z rakiety, no ale to też wymaga niezłej celności. Zobaczmy na pancerz. Na wieży mamy pięćset dziesięć, czyli daleko, daleko poza penetracjami na, y, szóstkach, dwieście osiemdziesiąt na kadłubie, no i tutaj w zasadzie bardzo często na żółto się świeci, także na ten element musimy uważać. Z boku to już jesteśmy niezłym papierem, bo trzysta osiemdziesiąt trzy tu gdzieś w tych okolicach. Z tyłu już spokojnie wchodzi w nas wszystko. Kadłub to jest papier, bo siedemdziesiąt osiem, jeśli chodzi o tył dziewięćdziesiąt cztery na wieży i czterdzieści sześć na kadłubie. Także jedyne, o czym myślimy, to o walce od przodu, bo w innym wypadku bardzo szybko zakończymy naszą walkę, bo jesteśmy dość dużym celem, dużym i łatwym, ponieważ takim prostokątnym. Tutaj niezły myk, bo czasem przelatują pociski między kadłubem a wieżą. Jest to wyjątkowo irytujące, jeśli spotka nas, jak my strzelamy. No i bardzo cieszy, nawet nie zauważamy tego, jeśli strzelają w nas i tak przestrzelą. Jeśli chodzi o D P M, jest całkiem niezły, od cztery tysiące sto pięćdziesiąt pięć. Mamy hit pointsów dwa tysiące osiemdziesiąt pięć. Jesteśmy bardzo szybcy, bo sześćdziesiąt osiem, czterdzieści i czuć tą prędkość. Od zera do trzydziestu dwóch rozpędzamy się w sześć siedemdziesiąt, także zresztą zobaczycie w bitwie, jak to jest. O kamuflażu nie będę mówił, ponieważ nie jest to ważne na M B T ku. Viewrange trzysta sześćdziesiąt, czyli taki se. Dość szybko obracamy kadłubem, dość szybko obracamy wieżą, także, ym, to jest niewątpliwy atut. Ja zawsze zarabiałem M B T-kiem, ale w-, odkąd mam Leoparda dwa A V w wersji Ice, przerzuciłem się z jednego ważnego powodu, ponieważ przeładowuję z retrofitami pięć dziewięćdziesiąt dwa, a nie jedenaście czy dwanaście sekund jak na M B T-ku, a dodatkowo M B T ma tutaj weak spot, a Leopard tego weak spotu nie ma, także mm, jestem bezpieczniejszy i nie muszę tak kombinować, a do tego mam średni damage czterysta dziesięć, M B T ma pięćset dwadzieścia pięć, ale strzela praktycznie dwa razy rzadziej, także jak dla mnie Leopard jest dużo lepszy, dużo przyjemniejszy w grze, stanowi trochę większy cel, no ale staram się walczyć od przodu, także mnie to tam tak średnio interesuje, tak? Jeśli wychodzi, jeśli chodzi o wychyły działa minus dziewięć i jeden, no, jest tak se, tak? Nie ma szału, ale w większości miejscówek możemy spokojnie ustawić się tak, że my bijemy i wystawiając tylko i wyłącznie wieżę. Jeśli chodzi o dowódcę, to tradycyjnie Miramon, ponieważ najbardziej mi on leży na M B T-kach. Do tego mamy na pierwszym, y, załogancie gładką jazdę, żeby trochę lepiej celować i jeszcze szybciej się obracać. Y, szybsze celowanie, szybsze obracanie, mm, to jest chyba wieży, tak, wieży. Oczywiście szybsze przeładowanie i tutaj już nie miałem co wybrać, także wybrałem, y, uszkodzenia modułów, y, o-, powiększone o dwadzieścia procent. Jeśli chodzi o amunicję, ja tutaj od razu zmniejszę, to tak wezmę ze cztery haeki, resztę, resztę apeków. Bitwę nagrywałem przed, także, ym, tam będzie jeszcze stary układ. Tradycyjnie jeśli chodzi o mm, consumables, consumables, o materiały eksploatacyjne, to dwie apteczki, automatyczna gaśnica i sprzęt na P V E. Praktycznie nie jeżdżę na P V E, także z tym nie ma problemu. No i jeśli chodzi o mm, sloty na retrofity, tutaj mamy aż cztery, co jest niewątpliwie atutem. Niestety jeden to jest na mobilność. Tutaj zdecydowałem się na, e, przyspieszenie i na szybszy obrót wieży. Jeśli chodzi o retrofity na zadawany damage, na firepower, zdecydowałem się na obydwa z artylerii, czyli Magnetic Actuator M K trzy i Gyroscopic Stabilizers, e, też M K trzy. Jeden mi daje reload pięć dziewięćdziesiąt cztery i czas, e, celowania zmniejszony jedenaście dwadzieścia pięć, a drugi daje mi czas celowania jedenaście dwadzieścia pięć i damage większy o cztery dziewięćdziesiąt pięć. No i oczywiście tradycyjnie zwiększenie punktów życia o jedenaście dwadzieścia pięć procent. Mnie gra się tym czołgiem bardzo dobrze, jestem zadowolony z tego układu. E, czy poleciłbym ten czołg? Poleciłbym. Jeśli chodzi o zarabiaczkę, to oczywiście w wersji ICE zobaczycie, jak fajnie zarabia. Jeśli chodzi o zwykły czołg, bardzo przyjemnie nim się gra i jest moim zdaniem jednym z najprzyjemniejszych szóstych tierów M B T-ków dostępnych w grze. Tymczasem zapraszam Was na bitwę.
No i zapraszam Was na bitwę. Zobaczmy, co potrafi to cacko w, w akcji, jak nie, jak nie będą latały rakiety naprawdę bardzo dużo. Jesteśmy na River Poincie. No i pojedziemy spróbować najpierw oklepać na dojeździe, chociaż jesteśmy dość daleko. Już pierwsze obrażenia zadane przez sojuszników, także bomba. Um. Co my tu mamy? M B T też tam jedzie, V F M też tam jedzie, M sześćdziesiąt A trzy też tam jedzie. I czy coś w ogóle pojedzie pod most? A, oto jest pytanie. W zasadzie odwykłem od jeżdżenia gdzieś samemu. O proszę, już coś zeszło. Leopard Ice też tam pojechał. To może tam pojedźmy, będzie okazja zmierzyć się z kimś naszego pokroju. Jest też Chieftain. Ural się zatrzymał, ja bym chciał dojechać do kamyka. Jest M B T, jest ok. Także gnamy, gnamy, gnamy. Wyścig o pozycję, bo jeśli jej nie wygramy, to będzie ciężko. Chieftain już obity. Ja chcę tutaj za kamieniem schować płytę i wtedy się zobaczy, tylko żeby teraz nie, nie poszła gąska. Już mnie coś tam próbuje paziać. Na szczęście bezskutecznie. Dobra, jesteśmy na miejscówce i zobaczmy, co się będzie działo. Zobaczcie, nie jestem w stanie mu w wizjer nic zrobić, także prawdopodobnie Urala zaraz pożegnamy. Jest następny Ice. Gdzieś tam go próbowałem odstraszyć bardziej niż, niż zadać mu obrażenia, bo nie było jakby przycelować. Jest czterysta cztery, także ok. Zapowiada się, że będzie dość statyczna bitwa, mimo że schodzą jak mogą. Jest... Nie mam bicia na tego pancera, a szkoda, już się wycofał tamten, no i tu się ciasno robi. Zobaczmy, coś na pewno się pojawi. Chieftain, może uda się go dobić, trafił w optykę, w którą nie jest w stanie nic zrobić, także bardzo dobrze. Coś się tam wścieka, ale co tam. Ty ku pomiocie, <laughs> spoko. Człowiek się dokształci na takich randomkach. Zobaczmy, jak jemu patrzy. Nie, jemu nie jesteśmy kompletnie w stanie nic zrobić. Tutaj jest niepotrzebny push, bo sami stawiają się w bardzo trudnej sytuacji, bo wjeżdżają sami w crossfire, także to jest dość bez sensu. Nie, ja mu tam nie jestem w stanie podjechać, ale spróbuję czegoś, o czym myślałem już kiedyś. Jeśli się uda, to może być dobra opcja. Nie chcę oberwać na dojeździe. Dobra. I zobaczymy teraz, czy mój plan w ogóle ma szansę jakiegokolwiek powodzenia. No, ledwo go widzę. Aha, bo oni się już wycofują, jak zobaczyli, że się tu ustawiam. No i nasi z uporem maniaka postanawiają obrywać. Sytuacja dość patowa i raczej Aj, nie weszło. A on się będzie teraz wycofywał. Jest, dobra, czterysta siedemnaście, już go, już go powoli pięknie pokazał. Pięknie po prostu. Nie mogłem sobie wymarzyć. No, chyba swojego rąbnąłem. Tam jest jeszcze M sześćdziesiąt A trzy. Ups. Nasz spłynął, to niedobrze. Może się pojawi ten M sześćdziesiąt A trzy, to, to byśmy go rąbnęli, a jak nie, to będzie klasyczny przykład YOLO. Pewnie oberwę. Uuu. <laughs> Nie, nie taki był plan. No dobra, ale odwróciliśmy uwagę. R C coś zrobił, także jest ok. No i wyjeżdżamy, będziemy pchali dalej. Jest dziesięć siedem. Także zapowiada się na wygraną. Ach, te filary. Zawsze te filary utrudniają. Jest R D F, który zrywa. Może jeszcze będzie szansa... Nie, nie będzie szansy R C przypalić, ale pojedziemy trochę do przodu, zobaczymy. No i tutaj ten naj-, najtrudniejszy wyjazd, biorąc pod uwagę, że tam jest M sześćdziesiąt A trzy, także niewskazane jest pojawić się jakiś bardzo... No teraz tak, jak wyjadę, to wyjadę praktycznie na trzech, bo każdy z nich może z górki... Właśnie. Już, już mnie leją. Jest coś, jest coś. No, cwaniaczek. U, jeszcze oberwałem. Od czego? Od E R C. Dobra, no to w takim razie zmieniamy front i poczekamy na tych niecierpliwych, bo to chyba byłoby... Chyba że... Znów jest ten M sześćdziesiąt A trzy i tym razem nie było hitu od R C. Niestety wymiana, co nie jest dobra. No pen, jest ten R C, jest ten R C, jest ten R C. Ja liczę, że on tutaj nie ma jakiegoś dobrego bicia na mnie. No, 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 no. No pen. Teraz może przycelować to. Ależ ja uparty jestem i ciągle w tym samym miejscu wyjeżdżam. No patrzcie, no po prostu... Dobra, ale niech nie osiem sześć, dobra, nie ma co szaleć, trzeba grać ostrożnie. Dobra, trzeba grać ostrożnie, bo jest osiem sześć, to jeszcze wcale nie jest wygrana. Możliwe, że jak się wycofam, to oni wygrają, ale zobaczcie, już jest siedem sześć. Także nie ma, nie ma co tracić tutaj H P, już go straciłem. R C, M sześćdziesiąt, aha, z H E K, no to, to niewiele, znowu R C. Ja pojadę zupełnie na drugą stronę i sobie podjadę od miasta.
Być może wielu z Was wyda się to stratą czasu, ale nie ma sensu wyjeżdżać, żeby obrywać. Lepiej sobie znaleźć miejsce, gdzie będę w stanie coś zrobić, bo podjazd pod tą górkę kosztowałby mnie prawdopodobnie całe H P, a zobaczcie, już jest pięć pięć. I może się okazać, że to my będziemy decydować o wyniku tej bitwy. cztery pięć. Co tu jeszcze zostało? Szóstka. Oby się to okazało dobrym ruchem. Jest, dobra, R D F odprawiony cztery cztery. A my teraz możemy zaskoczyć przeciwnika, który w miarę będzie pewien, że my siedzimy dalej tam, podjechać pod miasto i tam próbować ich paziać. cztery trzy, no zaczyna, zaczyna się klarować. A jest jeszcze R C, był na dziewięciuset, jest na dwieście, także może się okazać, że mm, bitwa skończy się szybciej niż zakładaliśmy. Ale jeszcze będzie problem wyciągnąć tamtego R C trzysta siedem, no właśnie trzy trzy. Także bez szaleństw. Dwa niszczyciele i coś. Dobra, R C nie powinien nas się tu spodziewać. Ale my w sumie nie musimy... A i spotted. I od razu. Od razu mi ktoś przylutował, także mega kamperzy. Dwa niszczyciele, także sytuacja bardzo... Ale nie, oni mnie nie powinni tu wyspotować, także ja przelecę szybko na drugą stronę. Tam już V F M się szykuje. Także przelecimy tu i zobaczymy, co uda nam się zdziałać. Jest R C, także ja jego pogonię. Aj! Tam nie powinien mieć na mnie przestrzału. A ja powinienem mieć tu za chwilę moment, żeby w niego wycelować i go po prostu zdjąć właśnie. Dobra, no i teraz musimy się schować. Jest trzy jeden, także jest ok. I on jest gdzieś tam. Czy ci są gotowi do strzału? Nie. Ale my zrobimy tak, że będziemy powoli pod niego podjeżdżać i prędzej czy później on musi się ujawnić. Także, u, spot. Nie wiem skąd, nie wiem gdzie. Dobra, damy mu znać, że jedziemy. W zasadzie tu nie mamy wyjścia. Znowu wyspotowany. Znowu próbował mnie przystrzelić. Ale w takim razie wjeżdżamy tu. Nie wiem, czy tu się tonie, czy nie. Trochę głupio by było utonąć w takim momencie. Mam nadzieję, że uda się tędy przejechać. To jest pierwszy raz, kiedy ja w ogóle próbuję się tędy dostać. Tak.
Bierzemy wodę, nie bierzmy ze sobą wody, mamy swoją. Dobra, jesteśmy i teraz tak. Jeśli ten M B T go nie wypuści z tamtej strony, no to go w końcu przygwoździmy. O to nam chodzi. Ja tradycyjnie nie przezbroiłem, także mam dwadzieścia H E-ków. Jakby mi były do czegoś potrzebne. I teraz jest.
Hostile truck.
No. To teraz skróciliśmy na tyle dystans, że zaczynamy my mieć przewagę, a nie on. Zobaczcie, dwa jeden. Czyli w zasadzie bitwa do samego końca. Ogień, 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 ogień. I teraz, żeby ten M B tego nie wypuścił, bo tutaj ja bym mógł z nim spokojnie walczyć, bo nie pokażę dolnej płyty.
Hostile truck.
Jest i Erc. Pięknie. Dobra, udało się. Nie byłem do końca przekonany, czy to wyjdzie, ale wyszło. Także zobaczmy jeszcze na zarobki, bo to jest oczywiście wersja premium. trzy tysiące dwieście damage'u, tam trochę mniej, bo się z kimś zderzyłem. Przyjęliśmy sto, tysiąc sto siedemnaście. Mm, także no gdzieś tam połowa, połowa hapów. Mm, <laughs> no dalej, dalej, panie Armored Warfare. Hmm, najlepsi w drużynie, ciekawy jak, trzysta sześćdziesiąt sześć. Jeśli chodzi o kasę, dwieście trzydzieści dwa przed naprawą, dwieście, dwieście tysięcy cztery, dwieście cztery tysiące z premką, y, na czysto, także myślę, że całkiem ok, do tego cztery tysiące doświadczenia. Y, tak jak mówiłem, trzy tysiące sto sześćdziesiąt sześć plus tysiąc pięćset po spocie. W drużynie wyglądało to tak, że no nie byłem najlepszy, ale naj-, najwięcej doświadczenia, także to się liczy. Ok, taki jest ten czołg, i Ice, i zwykły. Zapraszam do komentowania, lajkowania, subskrypcji, to zarąbiście motywuje, pomaga w rozwoju kanału i do następnego odcinka. Pozdrawiam, Bany.